W pierwszym założeniu było, zakładaliśmy skoszenie labiryntu na zieloną masę, na kiszonkę z kukurydzy dla naszej prowadzonej przez nas hodowli. Natomiast zainteresowanie labiryntem było jeszcze tak duże, jeszcze mieliśmy zapytania i od osób prywatnych, od szkół, czy jak długo będzie możliwość zwiedzania, czy jeszcze jest ta możliwość zwiedzania, że dlatego zmieniliśmy przeznaczenie labiryntu właśnie z tej typowo kiszonki na ziarno, żeby po prostu można było umożliwić czy wydłużyć życie labiryntu i też jego zwiedzanie. Także tutaj dobre 3 tygodnie, prawie 4 tygodnie pozostał dłużej na polu. I myślę, że w tym czasie no, kilka tysięcy osób odwiedziło go. Zważając na uwagę, że mieliśmy bardzo ładną pogodę na końcu września, początek października, jeszcze to była tutaj taka nasza typowa polska złota jesień i naprawdę cieszył się sporym zainteresowaniem. Labirynt był posiany z jednej odmiany 9363. Dla mnie już tą odmianę mamy któryś rok, bodajże chyba trzeci rok, co przede wszystkim jest stabilna, bo nie potrzebujemy, czy nie szukam odmiany, że w jednym roku jest super wystrzał, złożyło się kilka czynników, które spowodowały, że służyły tej roślinie, tej odmianie, a w następnym roku wystarczyło mniej opadów, niższa temperatura i kukurydza już zawodzi, a tego nie mogę powiedzieć właśnie o tej odmianie.
Sezon rozpoczął się ciężko dla kukurydzy. Mieliśmy późne siewy, patrząc na poprzednie lata na nasz region, bo kukurydzę zaczęliśmy siać w granicach 24 kwietnia, kończyliśmy 27-28 kwiecień i mieliśmy stosunkowo zimny maj, czy najzimniejszy maj w historii chyba, czy tutaj w przeciągu iluś lat, najzimniejszy i dosyć mokry. I to powodowało, że kukurydza w tych początkowych etapach rozwoju się bardzo mocno męczyła i na początku czerwca były bardzo malutkie rośliny. Także tutaj ten początek był ciężki, natomiast już końcówka czerwca i lipiec, dalej sierpień, myślę, że tutaj wegetacja przebiegała prawidłowo i kukurydza sobie poradziła i broni się w tym roku, bo patrząc na odmianę tą 9363, z której był posiany labirynt, dotychczas to, co plon, jaki udało nam się uzyskać, jest to średnia ponad 16 ton ziarna kukurydzy przy wilgotności 25-26%. Co było takim czy problematyczne w tym roku, właśnie ten początkowy rozwój kukurydzy, ona by tak jakby jechała na zaciągniętym ręcznym hamulcu. Musieliśmy tutaj ją wspomagać, żeby jednak pobudzić jej wigor, żeby zaczęła pompować. I patrząc dzisiaj już jako na końcówkę sezonu, mamy bardzo duże straty spowodowane pogodą. Mam tutaj na myśli wiatry, które mieliśmy w zeszłym tygodniu. Jednak tutaj spowodowały bardzo dużo uszkodzeń, strat w kukurydzy, co zresztą widać na plantacjach. Kukurydza u nas w gospodarstwie jest uprawiana na powierzchni około 300 hektarów z przeznaczeniem głównie na kiszonkę dla naszego stada bydła. Priorytet jest taki, że musimy zapełnić silosy, następnie wykorzystujemy, czy potrzebujemy około 500 do 600 ton gniecionego ziarna, też właśnie, żeby zapewnić tutaj, czy pokryć bazę, czy zbudować bazę paszową dla naszej hodowli. I to jest tutaj priorytet. Natomiast jeżeli mamy tutaj tą bazę paszową zapełnioną, czy pewną, decydujemy, co robimy z resztą kukurydzy. Jeżeli nam zostaje, suszymy ją i sprzedajemy. Do zbioru używamy kombajnu Lexion, claas lexion 770 z przystawką Conspeed 12-rzędową. Praktycznie mamy jeden kombajn u nas w gospodarstwie i on wystarcza do tej powierzchni kukurydzy, którą mamy. On wystarcza w zupełności.